Siemaneczko, dzisiaj się zdziwiłem, bo coś do mnie przyszło. Był to takie coś mi przysłali. Nie wiem, od kogo to jest, coś tu może pisać. O kurwa. Jakaś Natalia Kurek, czy ja u niej czasami nie byłem. Napisała: kocham cię, nie wiem, czy ja u ciebie byłem albo coś. Nie wiem w ogóle, nie wiem, czy ty z Drezdenka jesteś, ale takie coś do mnie przyszło, nawet kluczyk jest, żebyśmy mogli otworzyć to. Będę się bawić na pewno, na pewno. Jeżeli takie coś mi przysłałaś, to ja na pewno tu będę płyty chować. To takie duże jest. Dobra, dobra, otwieramy. Kurwa, nie chce działać. Coś nie działa? O kurwa, kurwa. Jak się przestraszyłem. Dobra, zamkniemy to jeszcze. Chodźcie. Gdzie? Odłóż. Czemu? Kurwa. Dobra, jestem. Nie wiem, dlaczego to przyszło do mnie, przecież nikt do mnie fanarta jeszcze nigdy nie przyszło. Rozumiecie? Że ja jestem jakiś głupi czy coś. Zobaczymy jeszcze, co tu będzie. Jeszcze tego na razie nie otwierałem, tylko rozpakowałem z karty. Uuu, i buła. To tak chyba tak na szybko robiłaś. Uuu, ja pierdolę. Dobra, pierwszym fanartem co to będzie? Bransoletka. Boy, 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 boy. Co ja się jakiś boję? Nie, boy, czyli facet. Albo już nie wiem. Dostałam ołówek, który bardzo mi się przyda do szkoły, bo nie mam. Dziękuję Ci bardzo, Natalia. Drugi. O kurwa. Takie stare musi być albo coś. Jakiś podpisany, co ty z tym robiłaś? Natalia. Uuu, mam nagrać z tego serię. Uuu, jeszcze na płycie Shiwaki. Ja pierdolę. Jakiś zgrywu zwykły szefa BTU 3. Nagrałem już to chyba, nie? Czy nie? Nagrałem chyba, zobaczcie na moim kanale, który nazywa się Marcin Gory. Jakby ktoś nie wiedział, nie? W opisie będzie, jak nazywam się na Instagramie, więc wchodźcie na Instagrama, śledźcie mnie. Dostałem baterię Pieps! Bardzo się cieszę, dziękuję. Będę Ty chyba naprawdę byłaś fanką kart. Z którego to z roku? Ja chyba nawet to zbierałem. 2012-13. O Jezus. Nawet z tego roku 2016. Mario Götze.
Kobieto, skąd ty to masz? Przecież to już tak stare, to znowu wyszły. Nie widziałaś? Nie, tylko nie z Panini. Uuu, to już chyba dochodzi. Czy ty mnie osądzasz? Jestem dziewczyną, ale nie umiem się malować, a... Dziękuję. Tak, dziękuję. A gdzie pistolet? Chyba zapomniałaś wysłać. Właśnie. Ona mnie naprawdę kocha. Czy wy to widzicie, co ja serduszko z czegoś gówna założę sobie chętnie. Dobra. Tak, ten fanart dochodzi końca. Ja, fajne. Dziękuję ci, to będzie fajna zabawa. Jak pojedę no, to jest straszna szkoła. Ja pierdolę, to są jakiś żeton. Do Lidla czy co? I dwa jeżyki. Bardzo ci dziękuję, to jest taka przestrzeń, że kurde. Patrzcie, co dostałem, o nie, Jezus Maria, to tyle tego będę... O, nad karty będę mógł się pobawić. Nie sobie. Dobra. Mogę się tu pobawić chętnie, będę się tymi rzeczami bawić. Na pewno położę gdzieś w pokoju, jak będzie gdzieś miejsce. Będzie? Czy nie? Nie wiem. Gdzieś tam postawię na pewno. Ale dziękuję ci, Natalia Kurek, że chociaż pomyślałaś o mnie, chociaż jestem... Chociaż ja nawet nie jestem takim dobrym, nawet można rzec, że jestem takim gównianym youtuberem, który ma mało, bardzo, bardzo mało subów. Ale dziękuję ci, że przysłałaś ten fanart i napisałeś kocham cię. Jak przyślesz mi zdjęcia, na pewno zobaczymy. Dobra? Ja mam 10 lat dopiero. A dziękuję na pewno za bransoletkę, bo ona jest słodka, boy. Boy, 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 boy. Ja się niczego nie boję. Nie no, może kogoś się tam boję. Uuu, co ty mi przysyłasz? Kobieta, takie znalazłem jakieś wiórki. Nie wiem, po co ci to było, ale na pewno wszystko to będzie. Tylko tą bibułę sobie może na plastykę zostawię. To sobie tak położę, żeby tam wnętrze tak wypchać. Jezus, ja pierdolę.
Już mi myszka tam spadła. Myszka tam spadła. Dobra. Te pianki se tu zostawię, dmuchaczkę se to se gdzieś przyczepię. Kartę tu też włożę. Żeton też. Ołówek mi się przyda. Śliwaki, Philips też. Na razie mi się nie, nawet nie wiem, czy nie jest rozładowany. Dwie płyty to se schowam do szafy. Albo nie, to już mam wystawienie. Ołówek do szkoły. Ołówek do szkoły. Szminka mi się przyda na zawsze. Jaki to jest w ogóle smak? Jakiś byle. Dobra. I te dwa jeżyki postawimy tu. Kurde. Krzesło. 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 Dobra. Dwa jeżyki postawimy. No. Ja będę zielonym, ty fioletowym, to jest mój kuzynek, to mój ten sam. Tutaj. Dobrze. Dziękuję ci za ten fanart, naprawdę. Natalia, dziękuję ci. I tak, ty napisałeś na pewno kurek, żebym cię z korek nie pomylił. Jak bym cię pomylił, to mnie uprzedzi, nie? Ale naprawdę nie chcę jej obrazić, nie? Bo taki fanart wysłała gdzieś tam papiery ma. Jak mi na razie idzie z tymi kuponami? Uff, już mam chyba z 20. Na razie nie rozdaję kolegom, jeszcze muszę podpracować. Na pewno wydrukuję, ja może skanuję. Ale bardzo Ci dziękuję. Naprawdę, bardzo. Ale to bardzo. Bardzo. Naprawdę bardzo Ci dziękuję za ten fanart. Nie, wiem, że to dziwnie jakoś tak od Pawła stoi, tak. Pff, logika, kurnika. No więc wiecie. Bardzo mi ten fanart się przyda do szkoły, bo mam ołówek. Ciekawe, czy się... A nie, bo to, że ma nauszki. Jestem głupi. Czekaj, coś napiszę. Ale się kocham. Tylko najpierw mi zdjęcie przyślij. Dobra. Więc wiecie, ten fanart dobiegł końca, więc może jutro, jak mi przyślecie. Nie wiem w ogóle, kim ty jesteś. Może ja u ciebie byłem. Może ja kiedyś cię, nie wiem, lubiałem. Najpierw mi napiszcie, kim to jest Natalia Kurek, czy ona pisała do mnie w komentarzach. Ej, ty, Natalia, odezwij się na Insta. Wejdź na Insta. Wejdź na Insta. Serduszko trochę mi się popsuło. Weź mi takich... Z czego to jest w ogóle? To serduszko.
Ale bardzo ładne. Przyślij mi takich więcej. Tak leżanką porozdała. Napiszę, że to ty, nie? Nie, nie ja. Nie. Dobra. Dziękuję ci bardzo. Na razie. I cześć. Cześć, cześć.